Internet jest pełen złotych rad, jak przetrwać koniec świata, a w grach i serialach wszystko wygląda prosto. Wystarczy złapać za plecak, założyć maskę przeciwgazową, a potem samodzielnie walczyć z całym światem. Tyle że rzeczywistość bardzo szybko weryfikuje takie podejście. Dlatego w tym materiale rozprawimy się z najpopularniejszymi mitami na temat przetrwania. Zanim jednak zaczniemy, niedawno w serwisie Max premierę miał drugi sezon serialu HBO Original The Last of Us. To ekranizacja bestsellerowej serii gier opowiadająca o postapokaliptycznej Ameryce, która została zdziesiątkowana przez tajemniczego grzyba, który zamienia ludzi w bezmyślne, agresywne istoty. Ale najbardziej przerażające decyzje podejmują tu zwyczajni ludzie. To wyjątkowa historia o przetrwaniu, stracie i próbie radzenia sobie z gniewem oraz poczuciem winy. Akcja drugiego sezonu toczy się 5 lat po wydarzeniach z części pierwszej, gdy decyzje z przeszłości zaczynają zbierać krwawe żniwo. W rolach głównych powracają Pedro Pascal i Bella Ramsey, a do obsady dołączają Kaitlyn Dever jako Abby oraz Isabela Merced jako Dina. Dajcie znać, czy już zaczęliście oglądać i przypominam, że premierowe odcinki w każdy poniedziałek. Zaczynamy. Numer 10. Maski przeciwgazowe zawsze cię ochronią. Trzymasz w szafie starą maskę przeciwgazową z czasów PRL? Niekoniecznie cię ochroni, gdy będzie potrzebna. W praktyce nawet idealne założenie maski przeciwgazowej nie gwarantuje bezpieczeństwa. Najważniejsze bowiem są filtry, a mają one ograniczoną żywotność. Nawet wysokiej jakości wkład trzeba co jakiś czas wymieniać. Producenci sugerują, że nieotwierane filtry można bezpiecznie przechowywać od 3 do 5 lat, ale po tym czasie ich skuteczność spada. Filtr w użyciu potrafi efektywnie pracować od kilkunastu do kilkudziesięciu godzin, w zależności od typu i stężenia zanieczyszczeń, ale także warunków atmosferycznych czy naszego sposobu oddychania. Sparciała guma może przepuszczać skażone powietrze, ale problemem może okazać się także bujna broda. Istnieją badania, które potwierdziły, że z powodu zarostu skażone powietrze może się dostawać pod maskę. W grze, gdzie zarodniki grzyba kordycepsa przenoszą się w powietrzu, Joel miałby z tym spory problem. Numer 9. Wystarczy przegotować. Czy wystarczy przygotować wodę, żeby pozbyć się wszystkich bakterii? Niestety nie zawsze jest to takie proste. Jak podaje WHO, około milion ludzi rocznie umiera z powodu picia zanieczyszczonej wody i złych warunków sanitarnych. Bo tam, gdzie wody jest mało, ludzie często rezygnują z mycia rąk, a to z kolei prowadzi do biegunki, w wyniku której organizm jest osłabiony i szybko się odwadnia. W przeszłości skażona woda mogła się okazać bardziej niebezpieczna niż wrogie armie. Dyzenteria poważnie doświadczyła armię Napoleona w Egipcie, osłabiając żołnierzy idących przez pustynię.
W wielu przypadkach samo przegotowanie wody faktycznie wystarczy, bo wysoka temperatura zabija większość patogenów. Jeśli chcemy mieć większą pewność, że woda jest czysta, powinniśmy się jeszcze uzbroić w środki typu chlor albo dobre filtry. Jednak nawet one nie zawsze poradzą sobie ze wszystkimi chemikaliami czy metalami ciężkimi, jak choćby ołów czy pestycydy. Numer 8. Przetrwanie to walka z innymi. Wielu z nas zakłada, że upadek cywilizacji wiązałby się z koniecznością walki z innymi ludźmi. Jednak w świecie, gdy w każdą ranę może wdać się infekcja, przetrwanie wiązałoby się raczej z ucieczką i unikaniem konfliktów. Wiedzieli o tym już nasi przodkowie. Jak twierdzą antropolodzy, plemiona łowiecko-zbierackie unikały zbędnej przemocy. Wśród nich rzadko dochodziło do starć na szeroką skalę. W przypadku konfliktów przegrany po prostu wycofywał się na inne tereny. W popkulturze przetrwanie jest często pokazywane jako walka samotnego bohatera, jednak ludzie są stworzeni do życia w stadzie. Silna grupa istotnie podnosi szanse na przeżycie, a każda dodatkowa para rąk do pracy pozwala lepiej podzielić się zadaniami. Jak mówi Les Stroud, znany również jako Survivor Man, mając kogoś ze sobą, możesz mieć ramię, na którym będziesz mógł się wypłakać. Kogoś, kto przyzna, że sytuacja jest zła i też chciałby wrócić do domu, ale dzięki temu wiesz, że nie jesteś sam, a to jest ważne, żeby podnieść morale w stresującej sytuacji. Numer 7. Puszki przetrwają wszystko. Historia w drugim sezonie The Last of Us rozgrywa się 25 lat po wybuchu apokalipsy. Czy po takim czasie Joel i Ellie mogliby bezpiecznie jeść jedzenie z puszek? Choć niektóre puszki są zdatne do spożycia znacznie dłużej niż sugeruje producent, to źle przechowywana lub uszkodzona konserwa może być bardzo niebezpieczna. Syk w trakcie otwierania lub wybrzuszenie puszki może oznaczać, że w środku znajduje się śmiertelnie groźny jad kiełbasiany. Toksyna wytwarzana przez bakterię, która rozwija się w warunkach beztlenowych, czyli właśnie w źle przechowywanych lub nieszczelnych konserwach. Ale to nie jedyny problem. Uszkodzenia puszki mogą powodować kontakt żywności z metalem, co przyspiesza psucie i może prowadzić do zatrucia metalami ciężkimi. Zdarzają się jednak wyjątki. W 2015 roku członkowie ekspedycji naukowej na Grenlandii znaleźli konserwy sprzed 60 lat. Wciąż nadawały się do spożycia. Nie byłoby to możliwe, gdyby nie odpowiednie warunki klimatyczne. Numer 6. Więcej znaczy lepiej. Ten mit jest szczególnie powszechny w grach, gdzie bohaterowie chodzą obładowani wszelkiego rodzaju sprzętem, a w plecaku mają jeszcze miejsce na prywatny arsenał broni. W internecie również znajdziemy długie listy sprzętu, które powinien mieć każdy miłośnik survivalu. Tyle że w rzeczywistości wcale nie trzeba pakować pół garażu do plecaka. Eksperci od bushcraftu, ale także osoby zajmujące się długimi wędrówkami wyznają zasadę lekko, sprawnie i wielozadaniowo. Ciężki plecak szybko stanie się kulą u nogi, a wielu przedmiotów nigdy nie wykorzystamy.
To co tak właściwie powinniśmy ze sobą nosić? Coraz więcej mówi się o tym, że warto w domu mieć własny plecak ucieczkowy. Powinna się w nim znajdować m.in. woda, żywność o długim terminie przydatności, latarka, scyzoryk lub multitool, śpiwór, karimata, kurtka przeciwdeszczowa, podstawowe przybory higieniczne czy niewielka apteczka. Lista wydaje się długa, ale powinno to ważyć od 8 do 10 kg. Numer 5. Konno samochodem czy pieszo. Bardzo możliwe, że w przypadku katastrofy nasz samochód stanie się bezużyteczny. Wystarczy korek na drodze, zburzony most lub brak benzyny, a można by tak jeszcze długo wymieniać. Alternatywą wydaje się powrót do korzeni, czyli podróżowanie konno, tak jak Ellie w serialu The Last of Us. Tyle że utrzymanie takiego wierzchowca nie należy do najłatwiejszych. Koń potrzebuje paszy, wody, a także opieki weterynarza. Wymaga stałej opieki, a także treningu, żeby nie odmawiał współpracy i zbytnio się nie płoszył. Warto też zwrócić uwagę na to, że w przypadku epidemii głodu konie szybko stawały się apetycznym kąskiem. Jaki jest więc najlepszy środek transportu, gdy cywilizacja chyli się ku upadkowi? To rower. Jest cichy, nie wymaga paliwa i nie gryzie, gdy coś pójdzie nie tak. Łatwo go naprawimy, mając przy sobie niewielki zestaw narzędzi. Do tego rower daje mobilność niemal wszędzie. Wniesiemy go po schodach, przeciśnie się przez wąską furtkę i nie potrzebuje utwardzonych dróg. Rower pozwala również zabrać więcej rzeczy niż pieszo. Mając w sakwach 30 kg, wciąż będziemy mogli wygodnie jeździć. Numer 4. Miasto to dużo zapasów. Bohaterowie gier i seriali, nawet mimo upływu dziesiątek lat od upadku cywilizacji, wciąż potrafią znaleźć ukryte zapasy pochowane w miastach. Niestety, w praktyce takie miejsca jak sklep spożywczy czy supermarket są pierwsze do ograbienia. Wysoka gęstość zaludnienia sprawia, że zawsze znajdą się rabusie chcący wykorzystać sytuację. Dowodem może być historia wielkiego nowojorskiego blackoutu. Pomiędzy 13 i 14 lipca 1977 roku miasto pogrążyło się w ciemności. Aresztowano wówczas ponad 3000 szabrowników. Współczesne konflikty zbrojne również pokazują, że nawet w obliczu niebezpieczeństwa niektórzy wciąż potrafią okradać sklepy czy opuszczone mieszkania. Niewielkie miasteczka i wsie są rzadszym celem ataków. Poza tym wokół nich często znajdziemy pola uprawne i ludzi, którzy wiedzą, jak się nimi zajmować. Numer 3. W lesie łatwiej przetrwać. Skoro ustaliliśmy już, że miasto nie jest najlepszym miejscem, żeby przetrwać, wielu z nas może założyć, że w lesie jest jedzenia pod dostatkiem.
Tyle, że nieznajomość grzybów oraz jadalnych roślin może skończyć się tragicznie. Jak podają niektóre źródła, w Polsce opisanych jest ponad 14 tysięcy gatunków grzybów. Wśród nich wyróżnia się od 200 do 250 gatunków trujących, ale spożycie 35 z nich prowadzi do śmiertelnego zatrucia. Podobnie wygląda to w przypadku roślin, tylko nieliczne będą jadalne, tak jak pokrzywa czy mniszek lekarski. Dlatego bez znajomości lokalnej flory możemy ryzykować zatrucie. Jeśli planujemy przetrwać w lesie, może warto zabrać ze sobą atlas grzybów i roślin. Dowodem na to, jak niebezpieczne jest leśne jedzenie, może być historia podróżnika Christophera McCandlessa. Zmarł w 1992 roku na Alasce, prawdopodobnie na skutek wcześniejszego zatrucia pokarmowego. Osłabiło go na tyle, że nie był w stanie polować. Jego historia stała się inspiracją dla filmu Into the Wild. Numer 2. Cywilizacja od razu upadnie. Niektórzy bardzo lubią nas straszyć, że cywilizacja może upaść z dnia na dzień, ale w rzeczywistości naprawdę trudno o katastrofę, po której wszyscy biegalibyśmy z maczetami po mieście. Weźmy choćby taki blackout, jaki niedawno miał miejsce w Hiszpanii. Choć nie obyło się bez wielu poważnych problemów, trzeba pamiętać, że szpitale mają generatory awaryjne, banki, procedury kryzysowe, służby, plany postępowania i nawet bez prądu czy internetu policja nadal patroluje ulice, a sąsiedzi często organizują wzajemną pomoc. Psycholog ze Stanford, Jamil Zaki, opublikował badanie w czasopiśmie Trends in Cognitive Sciences, w którym opisał, że rozmaite katastrofy najczęściej wyzwalają wzmożoną solidarność. Nie tylko nie czynią ludzi aspołecznymi i dzikimi, ale wręcz wywołują falę prospołecznych zachowań. Wystarczy zresztą zobaczyć, jak ludzie potrafią sobie pomagać po powodzi czy huraganie. Oczywiście, prędzej czy później niedobór załatwi swoje. Po wielu miesiącach lub latach może dojść do napięć, ale w praktyce chaos rośnie stopniowo, a nie skokowo. Nawet w serialu The Last of Us militarny reżim Fedra jest pozostałością po armii Stanów Zjednoczonych. Numer 1. YouTube cię wszystkiego nauczy. Chyba większość z nas widziała kiedyś jakieś survivalowe poradniki w telewizji lub internecie, ale różnica między teorią a prawdziwym życiem zazwyczaj bywa olbrzymia. Twórcy takich filmów często mają przy sobie sztab asystentów, a montaż sprawia, że wszystko udaje się za pierwszym razem. A przecież liczy się praktyka. Jeśli nigdy nie byłeś na biwaku i nie musiałeś rozpalać ognia krzesiwem, może warto w końcu tego spróbować. Poza tym, niektóre sztuczki z YouTube'a są fikcją. Już kilkukrotnie wspominałem o kanałach, które pokazują, jak bez technologii zbudować dosłownie wszystko, nawet domek z basenem. Ale bardzo często te konstrukcje nie są zrobione z gliny, tylko betonu i to przy użyciu ciężkich maszyn, tyle że na filmie wygląda to zupełnie inaczej. Jak ostrzega mistrz survivalu Jim Beard, zwycięzca reality show Alone, Najważniejszej lekcji nie da się nauczyć z ekranu. To zdolność po prostu znoszenia trudów. Jeśli zabraknie ci hartu ducha i nigdy nie doświadczyłeś realnego głodu czy chłodu, szybko padniesz psychicznie. Nie oszukujmy się, kto z nas przetrwałby w takim świecie jak w The Last of Us? Większość z nas zapewne sparaliżowałby widok pierwszego zarażonego. I to już wszystko na dzisiaj. Znacie jeszcze jakieś inne mity o przetrwaniu, które powinny znaleźć się na naszej liście? Dajcie znać w komentarzach. Poza tym pamiętajcie, że już w ten poniedziałek premiera kolejnego odcinka serialu HBO Original The Last of Us. Minęło 5 lat od wydarzeń z pierwszego sezonu. Joel i Ellie osiedlili się w Jackson, ale przeszłość nie daje o sobie zapomnieć. Decyzje sprzed lat prowadzą do tragicznych konsekwencji, a bohaterowie będą zmuszeni podejmować wybory, które nie mają dobrych rozwiązań. Czy uda im się zmierzyć z własnymi demonami? O tym już musicie przekonać się sami. Link do pełnego zwiastuna znajdziecie w opisie, a my widzimy się wkrótce. Piona!